Witam serdecznie w kolejnym odcinku PS News. Święta, święta i po świętach. Wracamy powoli do rutyny growej i też tak myślę, że od przyszłego już tygodnia powinniśmy ustabilizować poniedziałkowe pojawianie się newsów w jakichś tam sensownych porach. Początek kwietnia jest w miarę luźny, bo coś zaczyna się dziać dopiero w następnym tygodniu, więc teraz jest czas, żeby dalej na przykład męczyć Resident Evil 4. Chyba że gracie w coś innego, to też spoko. Kilka fajnych zapowiedzi znalazłem, parę nowych gier się ukazało i dodatków, więc mamy składniki na kolejny odcinek PS News, więc tradycyjnie lecimy z tematami. W temacie premier kwietniowych na największe heavy hitery tego miesiąca, jak mówiłem, musimy jeszcze moment poczekać, ale ukazały się dwie gry, które myślę warto sprawdzić. Pierwsza z nich to Creed Rise to Glory Championship Edition. No i teoretycznie jest to swoisty remake gry, która pierwotnie ukazała się w 2018 roku na pierwszy PSVR, aczkolwiek ta wersja zawiera znaczące usprawnienia względem tamtego wydania. Zanim jednak do tego przejdę, to w sumie opis tej gry zamknę w kilku zdaniach. Do wyboru mamy dwie główne kampanie fabularne, a w nich generalnie ćwiczymy, często w szybkich sekwencjach a la montaż treningowy w filmie, a następnie stajemy do walki nie tylko na ringu bokserskim, ale także i poza nim. Obie kampanie da się ogarnąć w około 5 godzin, aczkolwiek przy tej grze faktycznie można się lekko wkręcić fizycznie, a co za tym idzie też spocić. Wiem, bo sam przetestowałem. Sama walka daje sporo frajdy, niekoniecznie trzeba posiadać realne umiejętności w tym sporcie, aby dobrze się bawić, ponieważ są tu zawarte mechanizmy growe, takie jak ułatwione blokowanie, otrząsanie się, gdy zbierzemy za dużo uderzeń na głowę, no czy w końcu super techniki w stylu uderzenie 1000 pięści. Co ważne też i tutaj chyba niestety nie możemy wskoczyć do ringu na totalną wojnę machając rękami niczym wiatrak, ponieważ nie pozwala nam to czerpiąca się stamina. Ogólnie więc warto w miarę na spokojnie podejść do pojedynków i atakować wtedy, kiedy ma to sens, a kiedy mamy się bronić, to właśnie robić to. Aczkolwiek gra zawiera pewną możliwość ustawienia sobie swoistego fitness programu, co chyba nie muszę mówić, ma szansę mocno rozruszać nasze wszystkie mięśnie. Osobiście polecam gorąco, bo zabawa jest bardzo fajna, zwłaszcza jeśli nie graliście w pierwotne wydanie gry.
I'm Sonia Sanchez, the best reporter there is.
Road 96 Mile Zero to z kolei prequel gry Road 96, czyli opowieści o kraju, którego opresyjny władca, łamane na dyktator Tyrak, no nie pomaga ludziom w ich szczęśliwym życiu. W grze wcielamy się w dziewczynę o imieniu Zoe, która jest córką jednego z ministrów w rządzie, aczkolwiek pomimo, że pochodzi ona z, nazwijmy to, wyższych sfer, jej najlepszym przyjacielem jest Kaito, chłopak wywodzący się z biednej rodziny, który marzy o opuszczeniu opresyjnego miasta.
Gra jest taką w sumie fabularną opowieścią o dwóch dzieciakach z różnych sfer w kolorowym, ale jednak dołującym lekko mieście, więc chodzimy, rozmawiamy z różnymi postaciami i z tego, co będziemy mówić i robić, wynika to, za którą stroną się opowiemy, czy za status quo, czy za przewrotem. Aczkolwiek też jako formę urozmaicenia wrzucono tutaj swego rodzaju oderwania się od rzeczywistości dwójki bohaterów. Te są muzycznymi przejazdami na deskorolce i przyznam, że są one bardzo fajnie zrobione. Duży plus tutaj za dobór piosenek. No i też po ich rozegraniu we właściwej grze można je swobodnie powtarzać z menu. Jeśli lubicie tego typu narracyjne gry, spokojnie można uderzać w tę produkcję, zwłaszcza że jak widać posiada ona polską wersję językową. <laughs> Dobra, jest git. O, mogę się skupić. <laughs> Dobra, jestem gotów. Zeszły tydzień jako pierwszy w miesiącu tradycyjnie przyniósł ze sobą nowe gry w zestawie PS Plus Essential. No i w tym miesiącu faktycznie premierowym wydaniem było ukazanie się Meet Your Maker. Założenie gry, a właściwie dwa założenia są w miarę jasne. Na pustyni znajdują się różne bazy usiane różnymi pułapkami oraz patrolującymi je potworami, maszynami czy innymi czyhającymi na nasze życie ustrojstwami. A naszym zadaniem jest się wkraść do środka i ukraść pojemnik ze specjalnym surowcem. Wypełniając zadanie, zdobywamy oprócz tego różne składniki, które następnie używamy nie tylko do usprawnienia naszego ekwipunku, ale też, i tu dochodzimy do drugiego założenia gry, do budowania owych labiryntów samemu. Warto je tworzyć tak, aby nasączały one jak najwięcej problemów innym graczom, próbującym zdobyć znajdujący się w nich cenny surowiec. Zaznaczam, że nie jest to taka typowa strzelanina. Fakt tego, że etapy usłane są różnymi pułapkami, powoduje, że trzeba z dużą uwagą i rozwagą poruszać się po lokacji. Muszę przyznać, że jest to całkiem ciekawy koncept i faktycznie ciężko powiedzieć, czy większa zajawka płynie z budowania baz, czy ze zdobywania tych stworzonych przez innych graczy. Sackboy Wielka Przygoda to przemiła gra o szmatoszkrabkach, tylko że tym razem postawiono wyłącznie na elementy zręcznościowe i humorystyczne. Choć właściwie humor wynika tutaj głównie z tego, co dzieje się na ekranie, gdy zwiedzamy świat w pełnej czteroosobowej ekipie. Lokacje są kolorowe, tradycyjnie jest w grze dużo skakania i zbierania i odkrywania nowych rzeczy, takich chociażby jak skórki dla bohaterów. Z założenia Sackboy Wielka Przygoda jest produkcją skierowaną do młodszych graczy, ale nie oznacza to, że starsi też się tutaj nie odnajdą. Jak widać było na naszym streamie, wiek nie ma tutaj chyba większego znaczenia, no bo każdy bawił się tak samo dobrze. Tails of Iron tę produkcję autentycznie polecam sprawdzić, bo możecie się zdziwić, jak spoko są przygody szczurka Reggie'ego. W dużej mierze chodzi tutaj o to, że Reggie jest jednym z synów Starego Króla. Z racji jego wieku musi dokonać się przekazanie władzy, jednak podczas ceremonii szczurze królestwo atakują złe ropuchy. I tutaj, jak widać, dochodzi do istnej masakry gryzoni. Reggie więc musi nie tylko uratować siebie, ale także odzyskać swoje królestwo. System walki jest tutaj nawet taki, bym powiedział, soulsowo-taktyczny. Nie da rady walczyć na wariata, wciskając przyciski jak popadnie. Trzeba umiejętnie blokować i wykorzystywać luki w strategii przeciwników. Też taka ciekawostka, narratorem całej historii jest Geralt, a właściwie angielski aktor, który użyczał mu głosu.
Reclaim your land.
Jeszcze jako taką ekstra mniejszą grę, dorzuconą chyba trochę ukradkiem, sprawdźcie coś, co nazywa się Anodyne. Jest to opowieść, która rozgrywa się w podświadomości głównego bohatera, który musi walczyć z demonami, rozwiązywać zagadki i tego typu przyjemności. Jeśli lubicie takie oldschoolowe produkcje, warto się zapoznać. Szybkie newsy, które są szybkie, zaczynam dziś od technikaliów, czyli update'y. W sumie przyznam, że jakoś mnie to ominęło, ale po jednej z ostatnich aktualizacji PS5 nie trzeba już podłączać DualSense kablem USB do konsoli, aby go update'ować. I fajnie, bo przyznaję, że zawsze głośno wzdychałem, gdy trzeba było to zrobić. I tak na marginesie nie jest to kwestia update'u po naszej stronie, raczej Apple, ale teraz także można używać już DualSense z większością urządzeń Apple. Więc jakby ktoś potrzebował takiej funkcjonalności, no to działa. God of War Ragnarok otrzyma opcję New Game Plus, a w niej przede wszystkim nowe ciuchy i poziom zbroi podczas przejścia na opcji Plus. Zaznaczam też, że dzięki transmogryfikacji można zmienić jej wygląd na nowy, a zachować parametry starej. No chyba że jesteście twardzi, to zbroja Spartiaty, a właściwie jej brak, sprawia, że przechodząc grę na samej klacie Kratosa jest, no ujmę to, minimalnie trudniej. Zwłaszcza że endgame'owi bossowie na New Game Plus są jeszcze trudniejsi. Można teraz skipować cutscenki, co jest bardzo fajne, są nowe wyzwania, czyli sama dobroć. Aktualizacja jest oczywiście darmowa. I też zajawiam, że Wiedźmak 3 Dziarski Schron otrzymał kolejny patch. Łatka 4.02 jest uznana jako najlepsza do tej pory, przynajmniej w temacie stabilności i wydajności. Więc jeśli zwlekaliście do tej pory z ograniem gry na PS5, to jest to idealny moment, aby zabrać się za polowanie na potwory. No Man's Sky Interceptor, czyli kolejne darmowe rozszerzenie do gry, wprowadza tym razem takie nowości jak nowy sprzęt bazujący na technologii Sentinel, czyli z tego co rozumiem tych takich strażników pilnujących planet. Mowa tu o jetpacku i nowej klasie statków kosmicznych. Wprowadzono także skorumpowane planety, na których pokryte dziwnym fioletowym kryształem maszyny są bardzo do nas nieprzyjaźnie nastawione. Reszta rzeczy to naturalnie różne mniejsze lub większe fiksy wydajnościowe. I teraz kilka szybkich informacji technicznych. Tekken 8 na start będzie wspierał crossplay międzyplatformowy, a kod sieciowy opierać się będzie o technologię Rollback Netcode, czyli dwie cudowne informacje. Oficjalnie przyszłość piłki nożnej nadchodzi i EA Sports FC zacznie wjeżdżać na grubo w czerwcu. To znaczy wtedy faktycznie zobaczymy jakieś może konkrety z rozgrywki nowej odsłony finalnie nowej piłki nożnej ze stajni EA, bo wiadomo, że FIFA już nie będzie. To znaczy może łamane na pewnie będzie, ale na razie chyba oprócz różnych pogłosek nie ma żadnych super konkretów a propos FIFA, właściwie nie od EA. Są tam jakieś pogłoski, że będzie w 25 roku czy coś, ale pogłoski zawsze pomijam szerokim łukiem, więc płynnie przechodzimy do kolejnej informacji.
Now look at you. The Weight of a galaxy on your shoulders.
Star Wars Jedi Survivor, w którą to produkcję zagramy 29 kwietnia, otrzymała ostateczny trailer. Ale to, o czym chciałem powiedzieć, to po pierwsze, twórcy są bardzo zadowoleni z tego, w jak fajny sposób udało im się wykorzystać haptyczne wibracje w kontrolerze, w DualSense. To raz. Dwa, dzięki latającym belterom będzie można swobodnie zwiedzać poszczególne lokacje. Trzy, gra oferuje nieporównywalnie większą możliwość kustomizacji zarówno Cala, jak jego sprzętu. Co ciekawe też wariacji mieczy świetlnych, a na pewno będzie można użyć też do walki blasterów. Przyznaję, że jaram się tą konkretną grą, bo jedynka mi się całkiem mocno podobała.
Odds are against us. And they will always be against us.
Od 11 do 25 kwietnia w Battlefield 2042 odbywa się event Leviathan Rising. Jest to opcja 8 na 8 graczy, w której drużyna atakująca rozstawia i broni specjalne urządzenie emitujące mikrofale, które z kolei niszczą pobliskie dyski twarde. Zadaniem drugiej drużyny jest oczywiście to, że musi przeszkodzić tej pierwszej. Tryb Shutdown odbywa się na mniejszych wariacjach map Manifest, Exposure, Stranded i Flashpoint, no a do wygrania naturalnie są przeróżne kosmetyki w grze. One Piece Odyssey otrzyma DLC zatytułowane Reunion of Memories. Na razie nie podano ceny ani daty premiery, ale wiadomo już, że będzie to przygoda, którą należy rozegrać po ukończeniu podstawki, a dodatkowo ma ona skupiać się w dużej mierze na elementach walki, no bo ta była super łatwa. Postawiono na większą trudność rozgrywki, a żeby wygrać niektóre walki, trzeba będzie wykonać jakąś założoną z góry czynność, taktykę lub rzecz, co i jaką konkretnie też na razie jeszcze nie podano.
この力があれば世界を相手にできる。
Czas na ciekawostkę. Na naszym kanale pojawił się trailer czegoś, co nosi nazwę Neo Berlin 2087. Jak widać, gra jest, a raczej ma być przyszłościową wizją niemieckiej stolicy, w której bogaci rezydują u góry, a biedni w slumsach na dole, więc standard w temacie, jak ma wyglądać neonowe jutro. Zapowiedź chyba raczej trzeba traktować jako ciekawostkę bardziej, ale intrygujące jest to, co pokazano, jeśli chodzi o wizuale. I powiem tak, jaram się, że wraz z szerszym zastosowaniem silnika Unreal 5 w grach coraz więcej z nich pchnie stronę wizualną do przodu i to jest spoko. Teraz kwestia tego, czy gra będzie dobra, no bo trailer technicznie jest co najmniej zastanawiający. Nie ma co jednak przesądzać, bo gry robić każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi, czy coś w tym stylu. Produkcję wrzucam sobie na listę, obserwować. I ostatni materiał dotyczy Remnant 2, czyli nie ukrywam tego, jednej z najbardziej wyczekiwanej przeze mnie gry w tym roku. Tym razem możemy podziwiać, jak Ród przejął władzę nad Jaiszą, czyli pięknym światem należącym wcześniej do cywilizacji Pan. I tak wiem, że jeśli ktoś nie grał w jedynkę, to mało możemy mówić to, co widzi, to, co <laughs> powiedziałem, ale zapamiętajcie moje słowa. Czuję w kościach i trochę liczę na to, że Remnant 2 zniszczy system już tego lata. Jedynka była naprawdę świetną grą, a właściwie jest.
I kończąc ten odcinek, PS News melduje, że dalej kroczę drogą ku platynie w Resident Evil 4 i tak wiem, że już niektórzy z Was dojechali do tej stacji i też z tego miejsca gratuluję i wyrazy uznania Wam oferuję, ale żeby nie było, zostawiam Wam oto taką ciekawostkę z God of War Ragnarok. Dokładnie chodzi mi o tę scenę, czyli spotkanie Kratosa z Ratatoskiem. Za animację tej sceny odpowiedzialny był David Anthony Gibson. Ratatosk został zanimowany przez niego, Kratos i Atreus w dużej mierze opierali się na motion capture. I teraz stworzenie tej niespełna dwuminutowej sceny zajęło mu 4 miesiące. Długo? No właśnie nie. W świecie filmowym przyjęte jest, że jeden animator w trybie takim mega sprawnym tworzy około 5 sekund filmu tygodniowo, więc prosta matematyka wskazuje tutaj, że ten czas był nawet krótszy, o około 2 miesiące w tym przypadku. Dodatkowo Ratatosk jest w pełni animowany ręcznie, czyli każdy jego ruch został stworzony przez Dawida klatka po klatce. Żeby z kolei uzyskać odpowiednie grymasy pyszczka wiewióra, Dawid wspomagał się lusterkiem, które stało u niego na biurku, w którym widział swoją twarz, bo tak działają lustra. Wiem, szok. Wracając jednak do tematu, animacja została podzielona na kolejne sekwencje, tak aby uporządkować nieco proces twórczy, a dodatkowo David także nieco posprzątał ruch Kratosa i Atreusa, jeżeli chodzi o motion capture. Mam tutaj na myśli to, że wprowadził na przykład, że odpowiednio reagują oni na wiewiórkę, na przykład na jej ciężar w trakcie interakcji z nią.
Speaking of, bitter?
W opisie wrzucam wam link do tego wątku na Twitterze, możecie sobie poczytać, ale jak się na to natknąłem, to od razu pomyślałem, że chcę wam to pokazać w newsach. Tego typu rzeczy skutecznie przypominają mi, że za naszymi ulubionymi grami stoją niesamowicie utalentowani ludzie i masa, masa, masa pracy, którą trzeba włożyć w proces twórczy. Pozostawiam was więc z tym tematem do przemyślenia i żegnam się. Do zobaczenia w kolejnych newsach i na streamach. Żółwik, piąteczka, cześć.